Witajcie rodacy, ukłonem witamy, na otwarcie świetlicy pięknie zapraszamy. Ta nasza świetlica to zasługa wójta, a z nim cała gmina i radna i wójna. Dziś dla nas to święto, świetlica od rana, cieszymy się wszyscy od samego rana. Dziękujmy młodzieży za angażowanie, bo trawka nam znikła jak na zawołanie. My koło gospodyń cieszymy się zradnie i duch naszej pracy nigdy nie upadnie. Niech to miejsce będzie wspólnym domem dla nas, niech nas ono splata przez następne lata. Dziecięca już czeka, więc liście zelówki, żeby ładnie tańczyć, szykujcie się w dwójki.
Dzieci zapraszamy na wielki dmuchaniec, bawcie się i skaczcie, bo to dla was taniec. Z okazji otwarcia radujcie się stołem, tańczcie, jedzcie, pijcie razem z naszym kołem. Teraz prosi wójta o przecięcie wstęgi, aby już nie było tej zbędnej mitręgi.
Prosimy pana wójta bardzo o przecięcie wstęgi.
Uwaga, uwaga.
Włączony jest?
Wielkie brawa.
W imieniu Koła Gospodyń Wiejskich oraz wszystkich mieszkańców wsi Kokot składamy serdeczne podziękowanie panu, panie wójcie, oraz wszystkim pracownikom Urzędu Gminy w Kijach za bardzo duże zaangażowanie i pomoc, za wsparcie finansowe w realizacji budowy naszej świetlicy. Panie wójcie, jesteśmy wszyscy bardzo wdzięczni za nieocenioną pomoc, która przyczyniła się do zrealizowania naszego wieloletniego marzenia o takim miejscu jak to świetlicy, która będzie służyła nam i następnym pokoleniom. Dziękujemy bardzo, panie wójcie.
Dziękuję bardzo.
Wejdź kwiatek, nie od razu. Ja poproszę jeszcze, poproszę. Bardzo bym prosiła panią Monikę Zając, jeżeli jest obecna wśród nas, tutaj do nas. Bardzo proszę. Chcemy podziękować tak skromnie za pilnowanie tego dzieła, za pracę, za trud.
Pani Moniko, zapraszam.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
To może ja jeszcze dwa słowa powiem.
Dobrze?
Dobra. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, drogie panie, powiem szczerze, tak? Raz, dwa, trzy. Powiem szczerze, nie spodziewałem się tak hucznego otwarcia świetlicy. Jestem zaskoczony, szczerze też trema chyba jest większa niż zwykle podczas wystąpień publicznych. Natomiast przechodząc jakby do samego początku, dobrze, że już pani Monika do mnie dołączyła, bo to na pewno nie tylko i wyłącznie moja zasługa, ale zasługa całego zespołu, z którym mam przyjemność współpracować. Natomiast to też na pewno wielkie brawa, ukłony należą się paniom za to, że Koło Gospodyń Wiejskich w Kokocie powstało i było to takim zalążkiem do tego, że mogliśmy rozpocząć pracę nad budową tej świetlicy. Dzisiaj mamy to szczęście, to przyjemność, że możemy się tutaj wszyscy spotkać, cieszyć się z otwarcia tej świetlicy. Życzę, aby ta świetlica służyła mieszkańcom, żeby jak najrzadziej była zamknięta, aby odbywały się tutaj różnego rodzaju spotkania, integracja społeczna. Bardzo raz jeszcze serdecznie w imieniu swoim, myślę, że i pracowników, czy pracownika tutaj obecnego, bardzo serdecznie dziękujemy Wam za tak miłe przyjęcie. I teraz przejdźmy już, że tak powiem, do tej mniej oficjalnej części naszego spotkania, czyli do poczęstunku, do wspólnego biesiadowania. Bardzo serdecznie dziękuję.
Zapraszamy wszystkich.
Zapraszamy serdecznie. Chodźcie. Zapraszamy. Zapraszamy na poczęstunek.
Mikołaj, idź do mamusi na chwilę, bo odpalić można już. No.
Czeka.
Nasze koło powstało w 2000 roku, to był październik, czyli działamy już czwarty rok. Troszkę było ciężko, ponieważ nie mieliśmy takiego miejsca dla nas, żeby sobie zorganizować właśnie jakieś plecenie wieńca, uczenie się różnych takich rzeczy. Spotykaliśmy się po prostu w prywatnych naszych domach, która miała dziewczyna akurat troszkę czasu, to u każdej spotykaliśmy się, więc bardzo, bardzo nam zależało na tym, żeby takie miejsce powstało, żebyśmy mogły próbować swoich sił w różnych takich właśnie tych dziełach. No i chcieliśmy też wciągnąć to koło, przekazać temu młodszemu pokoleniu. Mamy tu bardzo dużo właśnie teraz młodzieży, że tak powiem, naprawdę sporo osiedliło się w Kokocie, jest sporo młodzieży i bardzo by nam zależało, żeby powolutku włączać je tutaj do naszego grona, żeby troszeczkę się uczyły razem z nami i my się uczymy nawzajem. Także jesteśmy bardzo wdzięczni naprawdę, że mamy tą świetlicę, to miejsce, że możemy sobie na przykład tutaj spotkać się, działać.
Koła gospodyń wiejskich się specjalizują w różnych działalnościach. Znaczy robią wszystko, ale generalnie coś najlepiej. Gotowanie, pieczenie, jakieś sery, tańce, jakieś konkursy. Czy panie mają jakąś specjalizację u siebie?
No już w naszej tej krótkiej takiej działalności wystąpiłyśmy w konkursie, to było z daniem fit, pierwsze to było takie danie fit. Tam no, postaraliśmy się bardzo, ciężko pracowałyśmy nad tym daniem. Później było też Bitwa Regionów, też żeśmy startowały, tam drugie miejsce żeśmy zajęły. Z wieńcem też próbowałyśmy już, także zaczynamy powolutku. Specjalizacja u nas, no tańce to na pewno wszystkie dziewczyny chętne do tańca są, także tutaj nie ma wątpliwości. Pieczenie ciast uwielbiamy, gotowanie również, natomiast co dalej zobaczymy, no rękodzieła. Mamy dziewczyny tutaj, które pięknie szyją, haftują, pięknie wyszywają, tu koleżanki pięknie wyszywa. Także, która jest przepięknie, tak, kwiaty, przewspaniałe dekoracje, także naprawdę no, wszelakie, ile nas jest, tyle zdolności.
Powiedziałyście panie, że od 5 lat praktycznie walczyłyście o to miejsce dla was, a przecież macie tu swojego wójta, tu jest jego matecznik. Może zapytajmy wójta, dlaczego tak długo czekaliśmy?
Dlaczego tak długo? No na pewno nie jest to taka prosta sprawa. Wiadomo, zawsze ta działka w Kokocie była działką gminną, działką, która należała do mieszkańców, natomiast specyfika jej przeznaczenie w miejscowym planie nie pozwalała na budowę Nazwijmy to domu jednorodzinnego, musiał być to jakiś lokal z konkretnym przeznaczeniem i tutaj też bardzo mocno czekałem na to, aż w Kokocie zawiąże się jakaś grupa miłośników, tudzież koło gospodyń wiejskich właśnie i powstało koło gospodyń wiejskich i mogliśmy tutaj wybudować świetlicę, która tak naprawdę jest domem drobnej wytwórczości, więc tutaj połączyliśmy tą potrzebę mieszkańców w postaci budowy świetlicy, jak również nowo powstałe koło gospodyń wiejskich, drobna wytwórczość artystyczna, także kultywujemy tradycje i tak jak wspomniała pani przewodnicząca koła, starają się panie wciągać młodsze też dziewczyny, aby ta kultura została przekazywana z pokolenia na pokolenie. A co do zdolności pań, to ja też zresztą widać na załączonym obrazku, że panie bardzo dobrze gotują. Ja też <laughs> niejednokrotnie jestem częstowany tymi daniami, co widać, że na pewno bardzo, bardzo mi smakuje. Natomiast wracając troszeczkę tak serio, no też nie jest to tak, że wójt z Kokota, więc od razu wszystko do Kokota. Staram się, starałem i dalej będę się starał, aby ten rozwój gminy przebiegał w sposób równomierny, aby każde sołectwo się rozwijało. Wychodzimy na przeciw oczekiwaniom mieszkańców danych sołectw, staramy się, tak jak wspomniałem, no, rozwijać tą gminę równomiernie i niezmiernie się z tego powodu cieszę, że po tych 5 latach jesteśmy gminą jedną z mniejszych, ale jeżeli chodzi o powiat pińczowski, najwięcej pozwoleń na budowę właśnie w gminie Kije zostaje wydawanych, więc widać, że mieszkańcy chcą tutaj budować się, osoby młode, jeżeli wchodzą w dorosłość, to też w większości zostają tutaj u nas na terenie naszej pięknej gminy. Także dziękuję bardzo.
Widzimy, że bardzo ładnie gmina Kije jest tutaj w rozwoju i tu jest pańska dłoń na tym i spełnia pan obietnice wyborcze. Proszę się przyznać przy nas wszystkich, czego pan nie zrobił?
Czego nie zrobiłem? No, wiadomo, nikt nie chce się przyznawać do tego, co się nie udało, ale no na pewno to, o czym było mówione w 2018 roku, to gazyfikacja gminy Kije. No tutaj nie do końca z naszego, czy z naszej winy ta gazyfikacja nie doszła do skutku. Sytuacja geopolityczna światowa no, spowodowała to, że gazyfikacja naszego kraju w ogóle stanęła i też do gminy Kije ten gaz nie popłynął. Natomiast no, też już dość mocno byliśmy zaawansowani. Pierwsze dwie miejscowości miały być do końca 2023 roku zgazyfikowane, ale no niestety, tak jak wspomniałem, ta sytuacja globalna nam na to nie pozwoliła.
Czy jest jeszcze jakieś koło gospodyń wiejskich w gminie Kije, które nie ma własnej siedziby? O wszystkich pan zadbał.
No nie, już w tym momencie można powiedzieć, że wszystkie panie mają swoje tak zwane cztery kąty, w których mogą się spotkać, w których mogą porozmawiać, upleść wieniec, upichcić coś dobrego, też dla wójta.
No to dziękuję Państwu bardzo i życzę wspaniałej zabawy. No i czekam na zaproszenia na pierwsze imprezy w tym wspaniałym budynku świetlicy.
Dziękuję. To może jak jesteśmy przy podziękowaniach, to ja również z tego miejsca paniom już podziękowałem, ale muszę podziękować pracownikom Urzędu Gminy. Praca z takim młodym, dynamicznym, energicznym, kulturalnym zespołem jest naprawdę przyjemnością i to, że ta gmina, tak jak pan wspominał, tak pięknie się rozwija, jest to również zasługa pracowników, którym w tym miejscu również bardzo serdecznie dziękuję.